Wszystkiemu winien jest efekt jojo, czyli kilka słów o tym, dlaczego tak jest, że postanawiamy, obiecujemy, że będziemy lepsi, że się poprawimy i nic z tego najczęściej nie wychodzi. Bardzo serdecznie Was witam, moi drodzy, i zapraszam na kolejne spotkanie z fajną Ewangelią, której tekst oczywiście w podpisie, w opisie i tego filmu. W dzisiejszej Ewangelii Jezus opowiada taką w ostatnim akapicie opowieść o tym, takie porównanie, że człowiek poprawia się, wyrzuca z mieszkania swojego serca złego ducha. Ten duch wypędzony, człowiek tupnął nogą, powiedział, a kysz, poszł won dziadu jeden, zły duchu z mojego serca poszł. On się błąka po terenach bezwodnych, czyli pustynnych. No to jest takie miejsce biblijne, tradycyjnie przypisywane złemu duchowi. To właśnie na pustyni Jezus jest kuszony od diabła. No i tak jak tam się już pobłąka, pobłąka, znudzi mu się, sobie myśli, pójdę, zobaczę jak tam to moje dawne mieszkanie. Przychodzi, patrzy, wow, posprzątane, puste, nie, no to wracam. Jeszcze po drodze zawoła z 7 kumpli gorszych niż on, przyjdą razem, sobie pomieszkają. No i stan tego człowieka jest ten wtórny gorszy <laughs> niż był ten pierwotny. Tak, to jest, przyznacie, klasyczny efekt jojo, tak? Chociażby ten znany z dietetyki, kiedy człowiek długimi tygodniami czy miesiącami odmawia sobie czegoś tam, tylko jedzie na tym soku wyciśniętym z pomarańczy i jakichś chrupkach kukurydzianych i niczym więcej. No, traci te kilogramy, no nawet fajnie zaczyna wyglądać, mieści się w ubraniach, które już dawno do tych kontenerów PCK miał wyrzucić, a tu się nagle coś stanie, ach, to se tylko tam dzisiaj tego hamburgerka skosztuję, spróbuję, no i potem już poszło, to już wraca w ciągu, to co stracił w ciągu miesiąca, do takiej wagi wraca w ciągu 2, 3 dni, 4 góra, no a potem jeszcze tak na wszelki wypadek, żeby całkiem i zupełnie skutecznie odbić się od dna, to już bardzo często przekracza tę miarę, którą miał wcześniej. Efekt jojo. On też dotyczy, no powiedzmy, życia duchowego naszego, bo to jest to samo, nie? Przychodzę do spowiedzi, wyznaję tam te swoje grzechy, mówię, nie, no to od tej pory już nie, absolutnie, ale nie, to czy tamto, złego, to już nie ja, absolutnie nigdy w życiu tak nie będzie. I rzeczywiście tak jest jakiś czas, a potem przychodzi coś, jakaś okazja, okoliczność albo chwila słabości i ciach, i człowiek upada i znowu to samo, a potem nawet się okazuje, że zabrnie jeszcze dalej. No tak, no bo ten zły duch sprowadził 7 jeszcze gorszych niż on sam i zamieszkali w tym pięknym, uprzątniętym mieszkanku ludzkiego serca. Tak mówi Jezus. Tak można powiedzieć, objaśnić to jego przypowieść, to jego podobieństwo z dzisiejszej Ewangelii. O co tak w gruncie rzeczy chodzi? Chodzi o pewnego rodzaju taktykę, o takie błędne założenie, że świętym się jest dlatego, że się nie robi nic złego. No, popatrzcie, moi drodzy, niedawno beatyfikowani kardynał Wyszyński, Matka Czacka, <laughs> czy oni zostali wyniesieni na ołtarze, czy oni są dla nas wzorem dlatego, że nie zrobili nic złego, że nie popełnili żadnego grzechu? No nie.
Znaczy nie, no dobrze, no może też tak, ale to w jakimś tam nikłym procencie. Natomiast oni głównie są przez nas podziwiani i stawiani są nam na wzór, dlatego że zrobili coś dobrego. No, to jest mało powiedziane. Całe mnóstwo dobrych, wspaniałych, pięknych rzeczy. My sobie też często myślimy, że być świętym to znaczy nie grzeszyć. <laughs> Nie, to jest za mało, to zdecydowanie. No także tak, nie grzeszyć, ale przede wszystkim robić coś dobrego. I teraz popatrzcie, kiedy my przychodzimy i mówimy, już nie będę grzeszyć, nie będę robił nic złego, już postanawiam się poprawić. Najczęściej sprowadzamy to do tego, że nie będę robił czegoś złego. Tam nie będę krzyczał, nie będę może kradł, nie będę obmawiał, nie będę przeklinał. No dobrze, ale to co będziesz? Bo jak ty tego nie będziesz robić i tamtego i jeszcze czegoś innego, to powstanie pustka. To będziesz miał pięknie wysprzątane to mieszkanko swojego serca, ale ono będzie puste, będzie pustostan. No i jak ten diabeł, który do tej pory cię dręczył, zobaczy, że to jego dawne mieszkanie jest puste, to wróci, to nie ma siły. Tak fajnie mówi Pismo Święte, zło dobrem zwyciężaj. To znaczy nie walcz, nie sprzątaj, tylko wypychaj dobrem to, co jest złego. Myślę, że odnieślibyśmy zdecydowanie większy, widowiskowy, spektakularny sukces, jeśli chodzi o jakieś stawanie się lepszymi, gdybyśmy nie obiecywali Panu Bogu, czego nie będziemy robić, tylko obiecywali, co będziemy robić, co dobrego od tej pory, na co zwrócę uwagę, o co się postaram, w czym szczególnie się przypilnuję. I to jest właśnie to, o co Jezusowi chodzi w tej dzisiejszej Ewangelii. Nie robić nic złego, można powiedzieć, to jest zdecydowanie za mało. To nawet to mamy dopiero wykop pod fundamenty, to jeszcze nie są fundamenty, a buduje się przez to, że robi się coś dobrego. Warto spróbować policzyć sobie, gdzieś tam podsumować, kiedy kończy się dzień. My tak często mamy nakłanieni, jesteśmy przez różne duchowości do rachunku sumienia i zazwyczaj sprowadzamy go do tego, no, co ja dzisiaj złego zrobiłem, co powiedziałem, co tam gdzieś pomyślałem nawet, co złego, a i jak źle. I właściwie rzadko kiedy się pytamy, a co ja właściwie zostawiłem po sobie dobrego, jaki ślad, czy zrobiłem dzisiaj coś dobrego, powiedziałem coś dobrego. No więc to jest taktyka, myślę, skutecznej walki ze złem. Ta walka ze złem wbrew pozorom nie polega na tym, że my tam jakiś miecz do ręki musimy walczyć i potem zabić, tak jak święty Jerzy Smoka, to zło. Tylko musimy zacząć robić dobrze. Jak zaczniemy robić więcej dobrych rzeczy, to będziemy lepsi. Jak przestaniemy robić złe rzeczy, to dopiero będziemy mieli pH neutralne naszego sumienia. To nic wielkiego. Dopiero kiedy przestaniemy robić źle i zaczniemy robić dobrze, no to jest jakaś szansa dla nas. I to jest droga do świętości.